Przede wszystkim pozwólcie Państwo, że korzystając z faktu, iż po raz pierwszy występuję od długiego czasu w Sejmie, skieruję słowa podziękowania dla tych wszystkich z Was, ale też tych wszystkich wielu Polaków, którzy kierowali pod moim adresem słowa wsparcia, otuchy, a przede wszystkim, którzy kierowali słowa modlitwy w intencji wyzdrowienia z ciężkiej choroby, która rzeczywiście mnie dotknęła. Bardzo Wam dziękuję. Jestem za to niezmiernie wdzięczny. Te słowa wsparcia padały głównie od moich koleżanek, kolegów, jeżeli chodzi o parlament, rzecz jasna, z Prawa i Sprawiedliwości, z dawnej suwerennej Polski. Wiele się zmieniło po drodze w polityce, po moim powrocie, ale też i z innych klubów Konfederacja zdarzały się też pojedyncze przypadki z ław obozu rządzącego, więc też tym bardziej chciałbym tym osobom podziękować, bo takie gesty humanitarne, niezależnie od zasadniczych różnic politycznych, a nawet silnych emocji, powinny łączyć ludzi jako przedstawicieli tych cywilizowanych, można powiedzieć, środowisk, które chcą tworzyć demokratyczną wspólnotę, polską demokratyczną wspólnotę. Szanowni Państwo, zacznę jednak, jeśli pozwolicie, przechodząc do meritum, do rzeczy, od istoty, można powiedzieć, tego, co w nawiasie, poza nawias powinno być wyciągnięte, faktu, z powodu którego tu się dzisiaj znalazłem. Mianowicie mamy z całą pewnością na przestrzeni ostatnich długich miesięcy do czynienia z operacją niszczenia polskiego państwa. Brutalnego, ostentacyjnego, aroganckiego <clears throat> pokazywania przez przedstawicieli obozu rządzącego, że stoją ponad prawem. I pozwolę sobie nie być gołosłownym i dlatego zacytuję najbardziej prominentnego przedstawiciela tego rządzącego środowiska, mianowicie pana premiera Donalda Tuska, który w licznych wypowiedziach, ale między innymi w tych, które tutaj ujmują istotę rzeczy, do nich się ograniczę, mówi tak naprawdę, jak pojmuje państwo prawa i jaki ma stosunek do prawa, które było na konstytucji, które było na sztandarach przez 8 lat tego środowiska, gdy funkcjonowało w ramach opozycji. Otóż pan premier Donald Tusk w jednej ze swoich wypowiedzi powiedział między innymi: popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne albo nie do końca zgodne z zapisami prawa. Popełnimy czyny.
I dalej. Będę podejmował decyzje z pełną świadomością, że nie wszystkie będą odpowiadały praworządności z punktu widzenia purystów. Otóż te zapowiedzi pan premier Donald Tusk, trzeba mu przyznać, wprowadza w życie, dotrzymuje słowa. Ale właśnie dlatego, że tak się dzieje, dlatego, że widzieliśmy to począwszy od nielegalnego, kryminalnego przejęcia telewizji publicznej, mediów publicznych, rozgłośni radiowych, Polskiej Agencji Prasowej, właśnie dlatego, że widzieliśmy to w przypadku nielegalnego i kryminalnego przejęcia Prokuratury Krajowej, właśnie dlatego, że widzieliśmy to w przypadku przestępczego przejmowania i mianowania swoich zaufanych ludzi w sądach, jako prezesów sądów okręgowych, apelacyjnych. Jako że widzimy to również w takim ostentacyjnym, nieukrywanym działaniu zmierzającym do zaburzenia równości, równoprawności wyborów prezydenckich poprzez odebranie największej formacji opozycyjnej środków finansowych pod pretekstami, które równie dobrze można wskazać i znaleźć w przypadku obozu rządzącego. Otóż, drodzy Państwo, to wszystko i wiele innych przykładów pokazuje, że nie możemy się zgodzić na ostentacyjne, jawne, aroganckie, brutalne łamanie zasad państwa prawa, demokratycznego państwa prawa. Zwłaszcza występując tutaj w roli osoby, która jest też prawnikiem, politykiem i przez 10 lat byłem prokuratorem generalnym, nie mogę przejść do porządku dziennego, że również w zakresie Komisji Śledczej do spraw tego Pegasusa, gdzie zapadł wyrok, mam go tutaj przed sobą, 10 września Trybunału Konstytucyjnego, który zakwestionował tryb uchwalenia tej ustawy oraz zakres jej działania, aktualna większość rządowa udaje, że tego wyroku nie ma. Udaje i chce tworzyć pewną fikcję prawną, że ten wyrok nie zapadł. A pan premier Donald Tusk konsekwentnie od pewnego czasu nie publikuje żadnych wyroków Trybunału Konstytucyjnego, mimo że ma taki ustawowy obowiązek. Bowiem ustawa mówi, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego są powszechnie obowiązujące i ostateczne, a o ich publikacji decyduje zarządzenie prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Pan premier Donald Tusk nie ma tu żadnych kompetencji. Jest tylko wykonawcą polecenia ustawy. A więc jeżeli pan premier Donald Tusk tego nie robi, czyli łamie swoje obowiązki, przekracza swoje uprawnienia, czy też nie dopełnia swoich obowiązków, to tym samym popełnia przestępstwo.
Otóż, drodzy Państwo, wyrok zapadł. Trybunał Konstytucyjny od 10 września 2024 roku, można powiedzieć, skasował w takim kształcie Komisję do spraw Pegasusa. Chciałbym tu jasno powiedzieć, jestem żywo zainteresowany, aby przed tą komisją wystąpić. Bardzo chciałbym wystąpić przed komisją do spraw Pegasusa. Cieszyłem się, że była nawet powołana, dlatego że miałbym bardzo wiele do powiedzenia dobrego na temat tego, co zrobiłem jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny dla bezpieczeństwa Polaków, dla podniesienia bezpieczeństwa Polaków. Miałbym bardzo wiele do powiedzenia, co wspólnie jako rząd Zjednoczonej Prawicy robiliśmy, zwłaszcza w kontekście zagrożenia bardzo poważnego związanego z wojną, z naszą wschodnią granicą, by podnosić bezpieczeństwo Polaków, by dać organom ścigania i polskim służbom narzędzia, które nie będą czynić je bezbronnymi, słabymi w zderzeniu z działaniami choćby obcej agentury rosyjskich służb specjalnych. Tak, takie działania podejmowaliśmy w zupełnie nadzwyczajnych okolicznościach i dobrze, że podejmowaliśmy. Służyły one bezpieczeństwu Polski. Dzięki nim wykrywano szpiegów i dywersantów, którzy mogli zabijać polskich obywateli. Nie zrobili tego, bo polskie służby miały narzędzia. Miałbym wiele do powiedzenia. Też o kryminalnych działaniach grup przestępczych, które dzięki temu były rozbijane. O możliwościach porwań ludzi dla okupu, które mogły nie dojść do skutku. Wszystko to jest rezultatem naszych działań i naszej konsekwencji. I chciałbym, i mam nadzieję, że to się stanie. Jest bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że koalicja rządząca uczyni mały, drobny gest. Przyzna, że uchwała o powołaniu Komisji Śledczej do spraw Pegasusa była podjęta niezgodnie z polską konstytucją, w niewłaściwym trybie i uchwali ponownie przy naszym wsparciu, w zasadzie niemal bliźniaczą co do zakresu, z wyjątkiem pewnych szczegółów, Komisję Śledczą do spraw Pegasusa, która będzie zakładała przesłuchanie między innymi polityków, co jest oczywiste, w tym mówiącego te słowa Zbigniewa Ziobrę, bo rzeczywiście pełniłem urząd ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego i powinienem być przed taką komisją przesłuchany i bardzo chciałbym być przed tą komisją przesłuchany. Otóż, drodzy Państwo, nie ma jednak mojej zgody i nigdy nie będzie, że wyrok Donalda Tuska, wyrok szefa partii rządzącej, wyrok koalicji, szefa Koalicji Obywatelskiej będzie ważniejszy niż wyrok polskiego Trybunału Konstytucyjnego, niż rozstrzygnięcia polskiej konstytucji. Dlatego dopóki ta zmiana wskazana w orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego nie zostanie wprowadzona do uchwały, nie naprawi te błędy, które zostały popełnione, dopóty nie możemy, nikt, kto szanuje w Polsce prawo, nie może uznać tej pseudokomisji. Nie ma dzisiaj waszej komisji. Jesteście grupą przebierańców, którzy w sposób bezpodstawny powołują się, że mają tytuł i władztwo prawne do tego, aby prowadzić takie czynności. Nie macie prawa nawet mieć dostępu do informacji, które do was tam wpłynęły.
I kiedyś będzie to przedmiotem badania. Mówicie, że straszycie nas, straszycie mnie, że będę doprowadzany, aresztowany. Myślicie naprawdę, że się tego boję? Tak? To dobrze. To dobrze. To myślcie tak dalej. Myślał indyk o niedzieli. Wiecie, jest takie powiedzenie. Otóż chcę wam powiedzieć, nie mierzcie wszystkich własną miarą, bo można popełnić błędy w decyzji, jakie podejmujecie. Zobaczymy, jak czas będzie rozstrzygał te wszystkie sytuacje, które są przed nami, ale z całą pewnością mogę państwu powiedzieć, że prawa będę przestrzegał. Tak samo nie możemy zgodzić się na te wszystkie nadużycia, jakie były po drodze popełnione i o jednej sprawie muszę tu powiedzieć, korzystając z tego, że występuję po raz pierwszy przed Sejmem. O haniebnym, niebywale skandalicznym zachowaniu służb podległych Donaldowi Tuskowi, które w trakcie zatrzymania dwóch pań, urzędniczek Ministerstwa Sprawiedliwości, dopuściły się do zachowań, które nie miały miejsca już pod koniec rządów komunistów, które nie miały miejsca czasu Kiszczaka i Jaruzelskiego, że zmuszano kobiety do rozbierania się do naga przy mężczyznach. Gdzie wy, kobiety z lewicy, gdzie wy jesteście? Że zmuszano kobiety do tego, aby czynności fizjologiczne realizowały pod okiem mężczyzn funkcjonariuszy. Przecież to hańba, przecież mnóstwo funkcjonariuszek. Jak możecie to bronić? Jak śmiecie to bronić? Dlaczego Donald Tusk się od tego nie odciął? To go w pełni obciąża. Ja wcale nie wykluczam, że on mógł wręcz zalecić takie działanie, biorąc pod uwagę to wszystko, co o nim wiem. Otóż nie ulega wątpliwości, że to wszystko razem wziąwszy tylko nas przekonuje, że musimy stać na gruncie prawa i nikt z was, nas i wasze służby nas nie zastraszą. Obronimy polskie prawo, obronimy polskie państwo. Jeszcze na koniec kilka słów o usprawiedliwieniach. Otóż wszystkie moje nieobecności są usprawiedliwione. Wbrew kłamstwom, które głosicie, pierwsze dwa usprawiedliwienia, kiedy komisja rzeczywiście legalnie działała, były związane z moją ciężką chorobą i leczeniem powikłań po ciężkiej operacji. Otóż to, można powiedzieć, tutaj na tej sali, siedząc obok między panem posłem Mentzenem a panem posłem Sasinem, dowiedziałem się z internetu, że nowotwór złośliwy, który u mnie wykryto, prowadzi do śmierci w ciągu 6 lat 90% chorych. To potem dowiedziałem się jeszcze, że dodatkowo mam powikłanie, mam przerzuty do węzłów chłonnych i górnej części żołądka. To właśnie wtedy zdecydowałem się zawiesić swoją działalność polityczną i skoncentrować na leczeniu. Ale wszyscy chirurdzy bez wyjątku, do których jeździłem, 5 ośrodków w Polsce, jak chwaliła się prokuratura, tak, to prawda, konsekwentnie informowali mnie, że muszę poddać się operacji. Bardzo nie chciałem się poddać tej operacji, po to do nich jeździłem, dlatego ich pytałem, ponieważ przeczytałem, każdy może to przeczytać, kto się zainteresuje sprawą, że ta niezwykle skomplikowana operacja w przypadku nowotworu przełyku rozległego Jest związana z ryzykiem śmierci. 8% pacjentów umiera w związku z taką operacją. I dlatego chciałem ją uniknąć. Ale dowiedziałem się od nich wszystkich, wybitnych polskich onkologów, chirurgów, że muszę, że takie są wskazania, zalecenia też medycyny światowej. A oto wasza biegła stwierdziła, że mogłem, że nie musiałem, że mogłem przyjechać i zeznawać przed komisją Pegasusa. Naprawdę skala bezczelności przekracza wszelką miarę, również, że manipulowaliście opiniami biegłej. Co więcej, dowiedziałem się od lekarzy, którzy mnie leczą właśnie z tych różnych powikłań i na szczęście robią to wspaniale, jestem bardzo wdzięczny, chciałem im tutaj gorąco podziękować tym za granicą i tym w Polsce, że w ogóle nikt się do nich nie zwrócił o aktualne badania medyczne, pokazujące aktualny mój stan zdrowia. I na jakiej podstawie w takim razie była wydawana ta opinia, która kwestionuje zwolnienia, jakie były dane? Jeżeli na przykład w jednym z ośrodków, który leczył mnie w związku z paraliżem struny głosowej, lewej struny głosowej wynikającej z operacji, widać nawet bliznę, jak to się przyglądnie, gdzie są udokumentowane badania pokazujące, że struna głosowa jest sparaliżowana, że nawet bodźce w postaci prądu, bo takie stosuje się leczenie, początkowo nie działały, to wszystko jest udokumentowane. W ogóle nie została ta klinika poproszona o to, aby dostarczyć badania, a przecież stamtąd dostarczałem zwolnienia. Więc to jest hucpa. To była jedna ustawka z tą waszą opinią. Wy nie chcieliście dotrzeć do realnych badań, nikt mnie nie spytał, abym dostarczył badania, nikt mnie nie poprosił też o badanie i stwierdziliście, że rzekomo mogłem się stawić. I na koniec jeszcze raz powiem. Komisja do spraw Pegasusa, jeżeli będzie działała legalnie, jestem gotów się na nią stawić w każdej chwili, nawet dziś, jeśli uchwalicie te wskazania, jakie wynikają z wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Ale dopóki będziecie popełniać przestępstwo, dopóki będziecie wciągać też sądy powszechne do takich zachowań, to mówię wam jasno. Otóż to wy będziecie pękać, a ja będę twardo bronił polskiego prawa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do głosowania.